Cześć, tutaj Petter Jefferson. Dzisiaj znowu Was gdzieś zabieram, a dokładnie zabieram Was pod namiot. Jest kwiecień. Trochę dla niektórych może się to wydawać, że jeszcze jest za zimno pod namiot, ale dla nas nic bardziej mylnego. Odpowiednia pogoda. Także ruszamy do lasu, nad jeziorko, będziemy łowić ryby, będziemy gotować i będziemy sobie spać pod namiotem. Spakowani, pakujemy się do auta i ruszamy. Także śnieg jeszcze leży, a my idziemy pod namiot spać. Coś pięknego.
Mówię, zobaczymy w nocy.
Zobaczymy w nocy. Czy będzie coś pięknego. W razie to szybka, <laughs> szybka zwijka będzie.
Wędki były niepotrzebnie wzięte. Bardzo duży optymizm.
Na tym kapustę powieszę.
O, no.
Widziałeś?
Kurde, to wiedziałeś, co robisz.
Czyli sytuacja wygląda tak. Przyszliśmy, niestety ryby sobie musimy odpuścić, ponieważ jezioro jest zamarznięte. <laughs> Ale nikt tego się chyba nie spodziewał. Łukasz jedynie.
Łukasz się spodziewał, dlatego wziął wędki.
Nie no, po drodze mówił, że się nie zdziwi, jak będzie zamarznięte. Ja sobie od razu pomyślałem, co on za głupoty gada. Mamy piękne miejsce. Cisza, spokój. To najważniejsze. A ognisko też jest miejsce na ognisko. Zobaczcie.
Nie wyobrażałem sobie kiedyś, żeby móc jeździć pod namiot w ogóle. Tak w ogóle wydawało mi się to bez sensu, żeby jechać pod namiot tak o sobie, bez niczego. Zawsze mi się kojarzyło to z imprezą, z piciem alkoholu. A teraz po prostu czerpię z tego przyjemność. Jestem tutaj, mam piękną pogodę, mamy fajne rzeczy do jedzenia, mam fajnych przyjaciół. Nic tylko odpoczywać, siedzieć, spędzać czas miło. Polecam. A to dopiero pierwsza godzina tutaj.
Jezu, ile a mrówków jest. Strasznie jest dużo mrówków.
Tu są.
Bliżej musisz, bo ona tak łapie, że... O. Ale mrówków rzeczywiście teraz dopiero widzę. Ludzi nie ma, ale mrówków jest bardzo dużo. Tutaj będziemy spać. Tu jest namiot mój i Mateusza. A tu jest namiot Łukasza. To jest nasz widok z naszego miejsca, w którym śpimy.
Ale?
No i tyle mi przeszło przez myśl.
No idziemy dalej.
Wcale nie jest powiedziane, że tego nie zrobię. No właśnie. No to może się skuszę.
Tu jest strefa relaksu na hamaku.
Tylko ten śpiwór może złapać wilgoci i mogę zmarznąć trochę.
Kuchnia.
I tego się obawiam.
Kuchnia polowa. I jeszcze jest spiżarnia.
No jeszcze mroźnia jest, chłodnia.
A, jeszcze chłodnia. Tu jest nasza spiżarnia.
Kapustę wziął. Ja pierdolę, wziął kapustę.
I wziął kapustę jeszcze. 3 kilo. Z kapustą do lasu. A tu jest mroźnia.
Tak średnio, tak.
A tak naprawdę jest to worek ze śniegiem i z naszym mięsem, które będziemy mieć na kolację.
Kapustę to tak lubię, ale nie bardzo jestem przekonany, jak mój układ trawienny zareaguje na kapuchę.
No i oczywiście strefa chillu. A tu mamy
A wolałbym nie zabawić się
widoczki. Zamarznięte jeziorko jeszcze. Miały być rybki, ale chyba nie będzie.
daleko.
Chyba że Łukasz coś wymyśli. Trzeba nazbierać trochę drewna. Idziemy nazbierać trochę drewna?
Przygotowywujemy wieczorny posiłek. Co dzisiaj serwujemy, panie Mateuszu?
Ale coś na pewno.
Mielony lamb, pieczony na ogniu. Do tego będzie kasza, pieczarki, tofu.
Jest z drugiej strony do otwarcia?
Nie, to się odkręca.
Tylko jest sól tu.
To była ciepła noc. -1 do 1 stopnia się wahała temperatura. Ale naprawdę miło to wygodnie się spało, ciepło w śpiworze.
No to wracamy.